In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Christus. Bierzemy do rąk nasz modlitewnik. Niech stąpi Duch Twój. Jesteśmy na stronie dwieście dziewięćdziesiąt sześć, dzisiaj zwrotka trzecia. O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, mieszkaj w mojej duszy poprzez łaskę swą. O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, mieszkaj w Twojej duszy poprzez łaskę swą. Niech Twoje tchnienie, przepraszam, o Duchu Boży, miły gościu mej duszy, chcę tylko Tobie dotrzymać wierności, jak w radości, tak w cierpień katuszy, pragnę zawsze żyć w Twej duchu obecności. O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, wznieś w mojej duszy poprzez łaskę swą. O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, mieszkaj w mojej duszy poprzez łaskę swą. O Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Tobie, Panie, oddaję mój umysł, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Dziś z kontemplacji Ducha Świętego, z trzech owoców, parę myśli. Co do nas już przed dwoma laty Duch Święty mówił. Owoc czystości. Czyste serce przypomina twarz dziecka, wolną od przebiegłości i żądz. Jest obrazem Boga w prostocie. Do czystości cielesnej i ducha zmysłowej zaprasza nas Bóg. Będziecie obrazem Boga w prostocie. Czystość, jakiej pragnę, mówi Duch Święty, to mówił w dwa tysiące siedemnastym, to czystość duszy i ciała. Zachowanie godności we wszystkim, co myślisz i czynisz, ale i również unikanie wszystkiego, co nieczyste. Duch Święty to wszystko dzisiaj przygotowywał nas. Później przychodzi Bóg, Pan Jezus, i wymienia cztery namioty grzeszników, do których nie wolno wchodzić nam, bo tam jest wszystko nieczyste. Dzięki mojej łasce człowiek poddający mi swoje serca wraca duchowo do stanu niewinności, jakim obdarzam dziecko. I to będzie w nas Bóg dokonywał. To dopiero kolejny proces formacyjny, ale dzieci już na wyższym stopniu. Z większą ochroną przed demonem, ogromna łaska i nieprawdopodobne przestrzenie poznania Boga. A jak Go bardziej poznamy, to dzieci będziemy Go bardziej kochać. To wtedy wnętrze człowieka jest całkowicie inaczej uwrażliwione na każdą myśl, na każdy czyn. Zło się nie będzie przyklejało do nas, tak jak się przyklejało dotąd.
Na początku oczyszczam i uwalniam serce człowieka od żąd i namiętności. Były piękne orędzia o opanowaniu zmysłów. Przy czystości Duch Święty to już wówcie, wów, wówczas, wówczas mówił. Później prowadzę do wyższego stanu czystości, do czystości intencji, o których mówiłem na początku. Wówczas uwalniam je od ulegania pokusom nie tylko na poziomie szóstego przykazania, ale również wobec innych żądz, takich jak chciwość, pragnienie zemsty, zazdrość, zawziętość, pożądanie rzeczy stworzonych, złość i wszelkie nieumiarkowanie. Dzieci, mnie się łatwiej o tym mówi, bo jeśli przestrzegam tego, co Bóg mówi, jestem od, wolny od żądz na przestrzeni szóstego przykazania. Praktycznie przez miesiąc nie zaatakowała mnie żadna myśl, rozumiecie? Żadna pokusa. To nie znaczy, że natura jest wycięta, że się nie pojawią. Dzieci, za miesiąc mogę być Judaszem, jeśli nie posłucham woli Boga. Dlatego wszystkich wołam, udręczonych, umemłanych przez uleganie pokusom na poziomie szóstego przykazania. Bóg jest w stanie uleczyć. Jest w stanie pomóc. A dalej ta formacja sięga głębiej jeszcze. I Bóg mówi, nie będziemy mieli pokus. Dwa. Na i żądz na płaszczyźnie chciwości, pragnieniu zemsty, zazdrości, zawziętości, pożądaniu rzeczy stworzonych, złości i wszelkie nieumiarkowanie. Wy nie wiecie, jak żądze nieczyste wpływają na stan naszych złości, naszego odnoszenia. Dzieci, jaka to jest radość żyć w Bogu i mieć przed oczyma bojaźń, kiedy się pojawia pokusa i co, zabiję Jezusa? I co, ja mam zabić Jezusa dla takich pierdołków? Paru pokątnych myśli? Dzieci, to wszystko wam chce dać Bóg. Owoc skromności. Tu też jest parę myśli.
Wszelka przesada w dbałości o to, co zewnętrzne, przekonuje człowieka do postrzegania się jako byt czysto materialny, którego wartością i bogactwem jest ciało, które posiada. To się później wszystko przeradza na strój, na farby, na perfumy, na kosmetyczkę, et cetera, et cetera. Jest to jednak błąd, który prowadzi do zaduszenia w sercu człowieka wewnętrznego życia nadprzyrodzonego i sprowadzenia samego siebie do przedmiotu. To jest ogromna choroba. Pan Jezus, Duch Święty mówi, jest to autodegradacja, która prowadzi do tego, że człowiek jest w stanie sam traktować się jako przedmiot, na którym zawiesza ozdoby lub jak ścianę, na której się maluje. Dzieci, tatuaże na waszych ciałach to jest autodegradacja. Tysiące perfum, naklejonych ozdób. O, wszystko. Dzieci, jest to autodegradacja, która prowadzi do tego, że człowiek jest w stanie sam traktować się jako przedmiot, nie jako podmiot, na którym zawiesza się ozdoby lub jak ścianę, na której się maluje. Młodziutka dziewuszka, kilkanaście lat wytapetowana. Dzieci, dramat. Dlatego Pan Jezus mówi jasno, ciało człowieka jest święte, Duch Święty, bo stworzył je Bóg. <clears throat> Owoc skromności, o którym dziś mówię, ma swoje korzenie w poznaniu Boga, Jego stworzenia, któremu oddał serce. Widząc sobie Ducha Świętego, człowiek zachowuje godność nie tylko w stroju, w, w, w zachowaniu i w słowach, ale także w myślach i pragnieniach.
Rozwiązłość jest przeciwieństwem skromności. Strój, mowa, język, pragnienia. Wiecie, jak wielu dziś na świecie cierpi, mając goliznę w głowie bez przerwy? Rozumiecie? Mając goliznę, wiecie, jakie, jakie to są zniewolenia? Wiecie, jaki to jest dramat? W każdej chwili skakuje na porno, nie może bez tego żyć. W ciągu dnia wielokrotnie się masturbuje. Wiecie, jakie są dramaty ludzi, którzy nie zachowali swojego, swojej godności w stroju, w zachowaniu, w słowach, myślach i pragnieniach i dziś są samym chodzącym piekłem. Rozwiązłość jest przeciwieństwem skromności. Szacunek okazywany samemu sobie wzbudza również szacunek w otoczeniu. Moja miłość, którą człowiek odkrywa w sobie, wobec siebie, sprawia, że nabiera sam do siebie tak głębokiego szacunku, że nie jest w stanie nie poważać własnego ciała i kalać go nieczystością. Nie ukrywam, że Bóg pokazał ogromną sprawiedliwość wobec niechlujnych strojów i wymienił, jakie są za to kary, jakie są skutki niechlujstwa, rozwiązłego stroju. Intymna, wewnętrzna wieś duszy człowieka, więź duszy człowieka z Bogiem owocuje świadomością godności ludzkiego ciała i miłości wobec niego. Miłości okupie-, odkupieńczej, która każe je osłaniać i chronić jako własność Boga i Jego tajemnicę. A dziś wszystko pokazujecie wszystkim.
Od przyszłego roku na nasze uroczystości w bramie będę ustawiał dwóch gwardzistów, która kobieta jest niechlujnie ubrana, nie wejdzie na teren pustelni na uroczystość. W oczach człowieka obdarzonego owocem skromności jego ciało staje się jakby małym dzieckiem, młodszym rodzeństwem jego duszy. Dzieci, jakie są piękne słowa. Którego bezbronność, niewinność i nagość ochrania i ukrywa przed całym światem. Przed spojrzeniami, pragnieniami, żądzami zła. I jeszcze jeden dziś owoc, wstrzemięźliwość. Parę myśli z tego orędzia. Wstrzemięźliwość. Jest to odwrócenie postawy wszechpanującej w konsumpcji. Dzieci, żeby łatwiej panować nad ciałem, trzeba pościć. A post jest wstrzemięźliwością. Prosta dzieci. Post jest zaprzeczeniem konsumpcji. W Kościele katolickim perfekcyjnie wybito post. Sprowadzono go do pozycji kpin i śmiechu. Zamiast postu wszędzie jest wszechnobylska i wszechobecna dyspensa. Wy wychowani na dyspensach jesteście przekonani, że i w godzinie śmierci otrzymacie dyspensę. Całe ceremonie pogrzebowe, kazania są tak ustawione, że wy jesteście przekonani, że ten umrzyk, który poszedł do piekła, że on dostał dyspensę. Człowiek obdarzony tym darem wstrzemięźliwości powoli uczy się karmić Bogiem i Jego Słowem. Rezygnując z próbowania, doświadczania i karmienia się światem. Wiecie, czemu tak są młodzi księża słabi? Jak opuszczają seminarium? Bo nagadano, że muszą spróbować iść do pracy, jechać na rekolekcje z dziewczętami, jechać na oazę, jechać w góry, jechać tam. On musi mieć dwa, tygo, dwa miesiące wakacji, ma trzy miesiące wakacji. Jest u mamy. Czyli koledzy, pijaństwo, dzieci, wszystko, rozumiecie? Wszystko. Dyskoteki.
Nagadano, że trzeba spróbować, doświadczyć, karmić się światem, aby później umieć się światu przeciwstawić. Mój uczeń w seminarium się prze... tak przeciwstawił, że piwko było całe. Jak zaczął wchodzić piwko, to już mnie przestał odwiedzać. Rozumiecie? Bo to bardzo proste. A później go złapali na pół litra, no i do domu go wysłali. No. I to pół litra w seminarium z kolegami. Żebyście wiedzieli, jak to, jak to wszystko funkcjonuje. To samo dotyczy waszego życia w czystości. Jest kłamstwem, że jak wszystko poznacie, wszystko doświadczycie, że będziecie mądrzy, się obronicie. Człowiek obdarzony tym duchem wstrzemięźliwości, mówi Duch Święty, korzysta ze świata na tyle, na ile jest to konieczne, ale nie smakuje w nim więcej. Wstrzemięźliwość dotyczy wszystkich sfer ziemskiej egzystencji. Nie tylko spożywania pokarmów i napojów, ale również rezygnacji z przyjemności i rozrywek, jaki daje świat. Wasze dorastające dzieci lat szesnaście, siedemnaście, osiemnaście przez parę lat na etapie szkoły licealnej czy średniej włóczą się codziennie od osiemnastki do osiemnastki. Co tydzień, co tydzień. I nikt nic nie reaguje, bo osiemnastka. Przecież to trzeba uciąć. Rewelacyjna szkoła deprawacji waszych dzieci. Pijaństwo, narkotyki, gwałt, wszystko co jest możliwe. A wy, rodzice, rączki złożone, później do mnie przylatujecie ratować dzieci, to, to ja się pytam, kiedy dziecko zaczęło współżyć? piętnaście lat. No to po, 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 założyli małżeństwo w dwudziestym piątym roku, dziesięć lat żyli tak jak, jak pies z kotem. I co wy chcecie, że on uniesie trudy życia rodzinnego? Jak przedtem za to samo miał lajt, a teraz dość tego, tego nie ma, to jeszcze ma krzyże. Ludzie, no powariowaliście? Dzieci, jestem teraz tak boleści, boleściwym lekarzem na, na wszystko, że Wyciszenie umysłu i ciała prowadzi do wyciszenia serca. Dlatego dla uzyskania tego owocu wskazana jest współpraca człowieka przez ćwiczenie się w umiarkowaniu. To kolejna pomoc do czystości. Jak wspomniałem, nie dotyczy to tylko konsumpcji, ale również zażyłych stosunków z ludźmi, lektur, pracy, wypoczynku, rozmów i zdobywania wiedzy. Tu macie wszystko poustawiane. Rycerka dzwoni do Tereni. Pani ratuj, powiedz księdzu, żeby powiedział przy tych kazaniach o czystości, o lekturach. Bo czcigodna rycerka była z młodzieżą na jakimś wyjeździe. No i wszyscy czytają książki. Wszyscy czytają książki. Nieprawdopodobne. Ta moda na czytanie książek u młodzieży. Podchodzi do młodzieży, a one mówią prosto, babciu, to już nie dla ciebie. Czytają romansidła, jedno za drugie. Biorą, widzicie, jaka to jest super technologia. Rzuca się młodzieży temat, jaki romans czytają wszyscy. Tam są specjalne technologiczne mechanizmy do po, podjudzenia żądz. Dzieci, no i gotowy materiał. Za dwa dni wszyscy się bawią. Babciu, to nie dla ciebie. Dzieci, więc powtarzam, gdzie mamy się ćwiczyć w umiarkowaniu? Nie dotyczy tylko konsumpcji, czyli picie, jedzenie, wiecie. W tej materii dobrze wiecie, jak jest impreza, co się uchwalimy daną potrawę, ta dobra, ta zła, tej dołożę. I wiecie, i, i jak jemy? Po takim posidle to by koń dwa dni orał. Ja tu mówię o imprezach, nie? Żeby się byli spokojni, jak macie tu, tu, tu. Dzieci, to... Jak można na talerz wziąć piętnaście kawałków ciasta i z mucolą? Dla mnie to nie do pojęcia, dzieci. Ja to mówię o, o wymiarze naszego życia rycerskiego, bo jak się jeździ, tu się widzi, dzieci, to nikt nie weźmie dwa kawałeczki. Pięć, dziesięć. A wszelki obiad. To ja, nie, nie, ja, ja płuczę na razie z siebie i was, kapujecie. Pan Jezus nas wyćwiczył w umiarkowaniu. Idziesz do stołu, weź najgorsze jabłko. Weź najmniej. Wszystko odwrotnie, dzieci. A to gdzie świat?
Weź to, co ci najmniej smakuje. Umiarkowanie w zażyłych stosunkach z ludźmi. Panie Łukaszku, w kapłaństwie bardzo uważaj, bo zawsze wyjdziesz na tym jak Zabłocki na mydle. Zażyłe stosunki z ludźmi żądają od kapłana, ludzie będą żądali zjawiska vice versa. Wiesz vice versa? My ci tak, ja ci my tak. To możesz być wolny. A już błagam cię, zażyłe stosunki z kobietami. Nic z ciebie nie zostanie. Umiarkowanie. Dwa. Lektury, praca, wypoczynek, rozmowy i zdobywanie wiedzy. Ja dziś za piętnaście minut nie usłyszałem tylu słów od wszystkich, co na pustyni dowodziłem i pracowałem, niż od jednej kobiety, która stała przy mnie. <laughs> Rozumiecie? Od wszystkich chłopów ja nie usłyszałem i pamiętam, że tylu słów, co od tej jednej. Już mnie siadnąłem i przyjąłem metodę spowiednika. Mów babo, a ja tak nie słucham. Mój profesor mówił, jak przetrzymał kobietę przy spowiedzi, nie? Nie, nie wskoczysz, więc siadnął, usnął, a ta gadała ponad godzinę. Dzisiaj bym nie uciekł, to mnie zatarła, rozumiecie? Rozmów i umiarkowanie w zdobywaniu wiedzy. Zatrzecie się, system nie wytrzyma, przepompujecie się, nic nie osiągniecie. We wszystkim należy zachować umiar zgodnie z powołaniem. Wstrzemięźliwość wobec ludzi i ich ciekawości nazywa się powściągliwością. Pięknie to Duch Święty nazywa, powtarzam. Wstrzemięźliwość ludzi i ich ciekawości nazywa się powściągliwością. Kto jej nie zachowuje, szybko popada w błąd prowadzenia czczych rozmów i rozwadniania darów Bożych przez mówienie. Chwalenie się, ciekawość i pychę. Dziś to doświadczyłem.
Nawet jesteście w stanie zarżnąć święte orędzia przez rozwadnianie darów Bożych, przez mówienie, chwalenie, ciekawość i pychę. Mając osobę żeńską gościa, mówię wam, byłem świadkiem kanonizacji księdza gościa. Próbowałem wycisnąć od ich grupy, ilu was jest. Ilu was? Tego nie usłyszałem. O wszystkim innym. Amen. Ostatnia myśl przyleciała tu jeszcze. Czystość jest sferą bardzo świętą, intymną. Duch Święty mówi, są sfery święte, w których spoczywa Bóg. I tam wchodzi się w pojedynkę, pamiętajcie. Tam wchodzi się w pojedynkę. Amen. Dzieci, nie ukrywam, że na podstawie tych tu orędzi mam gotowy materiał przed rekolekcjami kapłańskimi czy diakońskimi dla przyszłych adeptów, kapujecie. Wszystko poustawiane tak, jak Bóg sobie to życzy.